Cześć zegarkowicze, to znowu my, ekipa minuta kropka p l. Dzisiaj chcę Wam przedstawić markę Doxa, a dokładniej zegarki Doxa Sub. Marka Doxa powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a modele Doxy Sub zostały wypuszczane w połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Co dostajemy? Torebeczkę, pudełko, w etui mamy karty gwarancyjne międzynarodową i polską oraz instrukcję obsługi do każdego zegarka. Odłożymy sobie to na bok. Dostajemy wodoodporne pudełko, a w środku mamy model Doxy Sub tysiąc pięćset T, czyli tysiąc pięćset metrów wodoszczelności. Cóż tu mamy? czterdzieści pięć milimetrów kopertę, połączenie pomarańczowe jego ze srebrnym wskazówki, obkręcający się bezel, zawór helowy, logo sygnowane marką Doxy Sub, dekiel sygnowany logiem Doxy Sub, silikonowy pasek, który każdy będzie sobie indywidualnie podcinał bądź sam, bądź u zegarmistrza. I już pokazuję, co jest dalej. Pudełeczko jest wodoodporne. W pudełeczku mamy miejsce na zegarek, smyczkę, którą możemy sobie podpiąć pod pudełko oraz zapięcie. Tak jak wspomnieliśmy, każdy indywidualnie będzie mógł sobie go skrócić. Uwaga, zapięcie jest zapięciem motylkowym, sygnowanym logo Doxy Sub. To zapięcie jeszcze ma możliwość powiększenia, gdyż jak będziemy zakładać nasz zegarek na skafander bądź kombinezon do nurkowania, nigdy nie wiemy, jak szeroko on wejdzie. Pokażę jeszcze raz zegarek. Tutaj możemy powiedzieć też o stylu Diver Desk. Jest to zegarek do nurkowania, który możemy założyć do koszuli, który będzie wyglądał dobrze też w stroju casualowym. Tak jak mówię, o, pokażę. Duży zegarek, ale wygląda dobrze na ręce. Cena tego zegarka to osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Jest on dostępny u nas na stronie internetowej, jest tam cała historia marki. Zapraszamy do zakupu, zachęcamy. Chodźcie, kupujcie.